Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tak jak w pierwszej części niejako filmu zapowiedzieliśmy, że będziemy mieli na sprzedaż od kolegi Adama Kopytko, mistrza Polski w kategorii G M P w sezonie dwa tysiące piętnastym, kilka gołębi na sprzedaż. Tutaj kolega Adam przygotował właśnie sześć takich gołębi, które u nas na aukcji będziemy mieli wystawione. I ja może kolegę poproszę, żeby o nich coś powiedział. Tam ja tylko zachęcam wszystkich do zapoznania się z tą pierwszą niejako częścią filmu prezentującą hodowlę. Może nie tyle co hodowlę, ale kolega nam pokazywał i gołębie, opowiadał, jak lotuje, jakie gołębie ma. A teraz możemy już zobaczyć kilka gołębi, które kolega przygotował tutaj do sprzedaży. Proszę bardzo.
Witam, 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 witam hodowców. Chciałem zaprezentować tak. Po pierwsze tą samiczkę.
To są gołębie, to od razu numer mówmy.
Tak, P L jedenaście zero dwieście czterdzieści osiem trzysta pięćdziesiąt. Ona w dwa tysiące...
Pokażmy tak bokiem, Adam, o tak, zobaczmy. Skrzydło jej może też pokażmy. O, koledzy na to zwracają uwagę. O, widzimy.
Ta samiczka w dwa tysiące dwunastym roku miała jedenaście konkursów, była najlepszą lotniczką oddziału roczną. W dwa tysiące dwunastym miała dwanaście konkursów, trzynastym, przepraszam, miała dwanaście konkursów, była drugą lotniczką oddziału, samica.
Czyli była najlepszą lotniczką oddziału, drugą lotniczką oddziału później.
Tak, i jako tak jest, tak jest, jest. W tamtym roku miała słabszy sezon, zrobiła mi siedem konkursów. W tym roku, ale zaś z lotu pięćset pięćdziesiąt kilometrów była trzecia na oddział. W tym roku wykręciła mi jeszcze dziesięć konkursów, także naprawdę super samica. Jej półsiostra z tego samego ojca, tutaj w tym roku ma czternaście konkursów i jest najlepszą samicą oddziału i trzecią lotniczką okręgu i prawdopodobnie czwartą samicą w Polsce. Także no, no, no jedno z lepszych gołębi u mnie, także tak, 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 tak.
To jest gołąb, który był u Ciebie lotnikiem, teraz został tutaj, przeznaczony będzie na aukcję.
Tak, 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 bo ona jest z jedenastego roku, tak jak prędzej już mówiłem, ja mam no, masę gołębi z dwunastego, z czternastego i z trzynastego do lotu, także to jest gołąb z jedenastego roku, to jedynie tylko na maratony mógłbym próbować nią pocisnąć, żeby mi wyszpicowała, także ona już szpicy mi nie, nie powinna zrobić, więc, więc doszłem do wniosku, że niech ktoś inny się pocieszy, niech pociągnie po niej sobie gołębie, także nie, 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 to jest po prostu gołąb taki, którego no nie usuniesz, a mam w rozpłodzie trzydzieści parę.
Można ją przeznaczyć. To nie jest taki selekt, jak Ty byś wziął, nie, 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 nie. To?
Ojca mam w rozpłodzie, matkę mam w rozpłodzie, siostrę mam dwuletnią, która siada, mam roczną, roczna jej siostra w tym roku na jedenaście lotów okręgowych ma siedem konkursów, także tutaj no naprawdę, naprawdę super gołąb, nie?
Rozumiem.
Także tutaj jest samiczka.
Mamy pierwszego, pierwszą samiczkę, teraz drugą samiczkę
Tak, ja mam tutaj pięć samiczek lotowych.
i jednego samczyka.
Praktycznie one nie mają po mnie nie jak dziesięć konkursów w sezonie te gołębie. I jednego samczyka z rozpłodu, który jest właśnie synem tego mojego ciemnego, co miał w dwa tysiące jedenastym, dwunastym po dwanaście konkursów, ma super, super szpicowe. Ja zresztą dowód, jak wypiszę, to tam będzie widać konkursy i wszystko, nie?
A ten, ta jaki ma numer, ta samiczka?
trzysta pięćdziesiąt siedem z jedenastego roku, nie?
Też jedenasty, czteroletni gołąb.
Tak, tak. Tak, tak. Ta samica praktycznie co roku robi dziesięć jedenaście konkursów i też jest z jedenastego. No i rodzeństwo mam młodsze, także, yy, także stawiam teraz na młodsze gołębie. Ona lata, ona lata super, super loty, takie pięćset siedemset, nie?
Zobaczmy tu skrzydła, dam jeszcze, o tak.
Ogólnie u mnie, u mnie, ogólnie u mnie gołębie latają właśnie te dystanse najlepiej, nie? pięćset siedemset kilometrów, także Jej ojca mam w rozpłodzie, matkę mam w rozpłodzie, także tutaj...
Tu masz samca jednego z tych, bo widzę pięć samiczek mówiłeś i jeden samczyk, tak?
Tak, tak, jest samiec, to samiec jest, no jest kapitalny ten gołąb tutaj. On jest w budowie super. Jego matka...
To jest dwa tysiące dziesiąty rok.
Nie, nie, on jest dwa tysiące trzynasty jesienny, to jest trzynasty po wdowcach pociągnięty.
trzynasty? trzynasty.
Jego ojciec w trzynastym ostatni rok był lotowany, także
Tak bokiem może pokażmy też kolegom. O, widzimy. Tak. Skrzydło jeszcze mu oczywiście tradycyjnie musimy pokazać.
tak.
Tak, jego, o, widzimy.
Tak, tak, tak. Jego, jego ojciec w dwa tysiące dwunastym był drugim lotnikiem okręgu kategorii B, gdzie w dwa tysiące jedenastym super mi latał maratony, ten ptak, także był on w kategorii H, jego ojciec miał wynik wtedy szesnaście konficent bodajże, jak się nie mylę, nie? Matka no, jest super lotniczką też, ona zresztą z dwunastego roku jest, w tamtym roku miała jedenaście konkursów, w tym roku ma dziesięć konkursów. Ona głównie przyczyniła mi się do uzyskania tego tytułu, jakiego żem uzyskał w tym roku, nie? Jest, są, no, są bardzo dobre gołębie, nie? Jej brat u mnie jest w zestawieniu w kategorii C, jak się nie mylę. Także mam super, super rocznego samca z tego, z tego ptaka, także tutaj zobaczymy. No zobaczymy, także jak to ktoś weźmie, no to naprawdę będzie zadowolony, nie? Tutaj mam super samicę. Ta samica jest wnuczką praktycznie mojej najlepszej pary rozpłodowej. No jedną z lepszych par rozpłodowych, no. Jej ojciec jest pełnym bratem tego samczyka, który w tym roku jest dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery z dwunastego roku.
Jaki tam ma numer? Tak, zielona obrączka.
No, ona w tym roku, ona w tym roku ma dziesięć konkursów, w tamtym roku miała jedenaście konkursów.
Białe lotki ma tutaj, widzimy.
Tak, jedna ma białe lotko, także
Tak, białą lotkę, tak. A z drugiej skrzydła nie ma też. Nie, tylko po lewej stronie.
nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ona ma tylko w... Tak, tutaj prababka miała, miała białe piórko i była super samicą rozpłodową. To była oryginalna samica y, przywieziona właśnie od Horsta Cichoca z Katowickiego. No, ta jest, nie dość, że jest piękna samica, to jeszcze bardzo dobrze latała, także tutaj no, starałem się wybrać takie gołębie, żeby to było, miało ręce i nogi, żeby...
Się nie był, żeby mistrz Polski się nie wstydził też.
Tak, tak, żebym ja się nie wstydził. Ja ogólnie <laughs> ogólnie staram się tak, no, ogólnie staram się tak robić, żeby...
To mówiłeś już, mówiłeś, dlatego odsyłamy do filmu, tam może o szczegółach prowadzenia hodowli się tam możemy dowiedzieć.
Tak, tak.
Gdyby jakieś pytania były, to oczywiście też zawsze drugie, w drugiej części my, my nagramy, ale kolega też będzie wiedział, jak mu będą koledzy inni dzwonić, pytać, to też nam powie o tych często zadawanych pytaniach.
Tak, tak. Zawsze można, można. Tak.
A tutaj co to jest za gołąb?
No. Samica z dwunastego roku, dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem numer. Ona jako młoda praktycznie miała chyba jeden konkurs, a jako roczna zrobiła mi osiem. W tamtym roku jako dwuletnia zrobiła jedenaście i w tym roku ma dziesięć konkursów zrobione, nie? No i to się wywodzi z gołębi właśnie kolegi Zielińskiego, z tego pięćdziesiąt dwa zero siedem Bonda, nie? Także to jest, jej matka mi super latała, krótki, średni, daleki, wszystko latała i matka jest w ogóle w rozpłodzie, nie? Także tak, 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 zero ósmego roku samica taka trzydzieści jeden pięćdziesiąt jeden.
U Ciebie cały czas. Pokazywaliśmy ją? Nie, nie, nie.
Nie, nie, tej samiczki nie tego, nie, bo to tyle co mi tam syn połapał, przyniósł, także troszeczkę zabrakło tych gołębi.
Bo to jest dużo, tak jak... To jest... Tak.
No jest, no szybka samica i bardzo dobra, nie?
Jeszcze skrzydło pokażemy jej może, Adam. O, tak.
Koledzy widzą.
Także tutaj jest to.
I tu masz takiego też czerwonego nakrapianego. To jest ojciec, tak?
Ten czerwony, tak, ten czerwony nakrapiany jest właśnie, to jest oryginalny gołąb od Jana Benedykta.
Co to jest? Ale on nie będzie sprzedawany. To jest ojciec którego gołębistych?
Nie, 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 ja chciałem właśnie, to jest tej pierwszej samiczki, którą prezentowałem, tej nakrapianej o numerze trzysta pięćdziesiąt, nie?
Tak.
Co była najlepszą lotniczką oddziału roczną, później była drugą lotniczką samicą jako dwuletnia, czyli czy na...
A to jest ten płowy, którego nie zdążyliśmy wtedy zaprezentować.
Czerwony, czerwony, czerwony.
Umknął nam gdzieś. Czerwony, przepraszam.
Tak, tak, to jest czerwony pstry. On jest teraz ojcem samiczki, która jest najlepszą lotniczką oddziału, ma czternaście i prawdopodobnie czwartą samicą w Polsce, nie? No jest, no już dziadek, ja go praktycznie odkupił. To hodowca kupił właśnie u tego kolegi Benedykta i ja później od tego hodowcy odkupiłem trzy sztuki, nie? No i jestem zadowolony.
Strzał w dziesiątkę był.
U mnie to jest strzał w dziesiątkę, także... Tylko ten gołąb od dwóch lat gra wariata i po prostu on na jajkach nie chce siedzieć, nie? Samica znosi jajka i ja muszę trach zaraz jajka mu podebrać i podkładki, bo on udaje, że siedzi, a po chwili schodzi i...
Oszust.
Oszust, oszust taki już.
Że alimentów, alimentów by pewnie też nie płacił.
Albo się, albo się, albo się tak wycwanił, kurczę, nie?
No.
Ale jest naprawdę, jest kapitalny w budowie. No i pff, przekazuje dobre geny, także tutaj. I jeszcze mam chyba tutaj, tej, nie wiem, nie pokazywałem tej samiczki. osiem siedem trzy. Ta samica w dwa tysiące, to jest P L jedenaście zero dwieście czterdzieści osiem osiem siedem trzy. No, ona to jest wnuczka właśnie tego pięćdziesiąt dwa zero siedem, co miał ten pięć razy pierwszy konkurs. I ona, ona mi super lata tak samo. Ona co dziesięć jedenaście konkursów. Ona w tamtym roku zabrakło jej jeden konkurs z maratonu, żeby, żeby miała taki wynik naprawdę na czołówkę w Polsce, kurczę. No i no nie zrobiła, no to ja za nią leciał nie będę wtedy. No także zrobiła konkurs, wszystko fajnie, ale akurat nie taki szpicowy, jak miała zrobić, nie? I ten gołąb, im cięższe loty, ogólnie te gołębie się wywodzą z szaleńców, akurat ta się wywodzi z szaleńców. I to niby krótki, średni dystans, ale u mnie gołębie te latają na średni, daleki bardzo dobrze, nie? Także nie wiem, czy to chodzi tylko o kwestię przygotowania.
Ale też jeszcze z czym ty skrzyżowałeś, co? Bo ty mówi, dużo mówiłeś, do swoich dokładałeś też wcześniejszych.
No tak, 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 ale to z tych naszych starych gołębi tam mało co zostało, nie? Tam może ze cztery pięć sztuk zostało tylko, a reszta wszystko poszło w odstawkę.